Jestem na świeżo po obejrzeniu Królestwa Planety Małp. No akcja się dzieje gdzieś tam kilka pokoleń w zasadzie po wydarzeniach, kiedy Cezar przybył do tej po prostu doliny i tam go pochowali. No ten upływ czasu dość spory jest, bo dlatego, że te wszystkie budynki, te wszystkie pozostałości po miastach ludzkich, no są mocno już porośnięte, poniszczone, więc ten upływ czasu jest naprawdę dość duży i myślę, że troszeczkę jak na kilka pokoleń, aż za duży bym powiedział, zbyt, zbyt zaawansowane zniszczenia, degradacja po prostu tego, tych wszystkich budynków i porośnięcie ich roślinnością w taki sposób, że po prostu wszystko tak wygląda jak in, a nie inaczej. Troszeczkę jakby przesadzili moim zdaniem pod względem tego jakby tej scenerii. Powinno upłynąć znacznie, znacznie więcej czasu, aniżeli tylko y, po prostu kilka pokoleń. Historia jest dosyć ciekawa, nie jestem rozczarowany, chociaż na przykład coś, do czego bym się najbardziej mógł przyczepić, to to, że te małpy bardzo dobrze mówią po angielsku. W zasadzie wszystkie mówią dobrze po angielsku, plus też migają trochę językiem migowym. Duży zarzut jest wokół, wobec tego, dlaczego te małpy tak umieją dobrze angielski, skoro powiedzmy mamy taką sytuację, że Orli Klan to jest po prostu klan małp, które gdzieś tam sobie żyły, tak? Nie są w żaden sposób związane z pierwotnym klanem Cezara, z całym tym ludem, to kto ich tego angielskiego nauczył? Pamiętajmy, że ten lud, który prowadził Cezar, w zasadzie nie znał zbyt dobrze angielskiego. Cezar znał angielski, ale też nie mówił bardzo płynnie, znał kilka słów. Morris też chyba tam dwa czy trzy słowa znał. To jest wszystko. Wszystkim małpom ten język sprawiał bardzo, bardzo duże problemy w wymowie. Bardziej się posługiwali językiem migowym i prawdopodobnie tu małpy wszystkie powinny migać, a nie mówić tak płynnie po angielsku. Na przykład ten małpi król samozwańczy, no to już naprawdę bardzo płynnie mówił po angielsku i naprawdę jego sposób mówienia był bardzo zaawansowany. Jakby jego anatomia, jego, jego szczęki po prostu nie, w żaden sposób mu przy tym nie, nie przeszkadzała. Może wraz z upływem czasu poszła nie tylko do przodu inteligencja małp, ale też zdolność po prostu językowa, tak, że wraz z tą inteligencją oni się po prostu tego nauczyli, ale nawet jeśli znali jakieś tam powiedzmy słowa po angielsku, które po prostu gdzieś tam powiedzmy starszyzna gdzieś tam przywlokła, no to jednak powinni zbudować swoją własną nową mowę, tak jak mamy na przykład język Kaszubów, język górali, śląski, mimo że istniejemy na, na tym samym kraju, to jednak każdy mówi swoim jakimś innym po prostu dialektem, inne ma słowa, inne określenie i tak dalej, i tak dalej. To jest dziwne, że oni się po prostu są w stanie wszyscy ze sobą tu porozumieć po angielsku. To trochę tak przedstawione, jakby wszystkie małpy na całym świecie po prostu były nauczone języka angielskiego i jest to im po prostu dane, tak? Że nieważne gdzie się pojawia plemię małp, ono już umie mówić po angielsku. Punktem tego zarzutu jest to, że chodzi mi o bogactwo słów. Skąd oni znają bogactwo słów? Bo my ludzie musimy się uczyć tego z książek, na zajęciach od innych ludzi, którzy to bogactwo słów znają. A skąd oni to znają? Jak się okazuje, no są ludzie, którzy po prostu nie mówią i żyją jak dzicy, tak jak zwierzęta. No i są też ludzie, którzy żyją normalnie, tak? Nadal zachowali cywilizację, nadal pamiętają starą cywilizację, nadal się posługują technologią, żyją gdzieś tam po prostu w odosobnieniu.
Też oglądając ten film, <clears throat> miałem też takie przemyślenia, właśnie co z innymi światami, tak? Jak to mogło wyglądać? No bo przecież no, głównie akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych, tak? Po y, ostatnim, y, po trzeciej części wiemy, że jakaś tam pozostałości armii amerykańskiej próbowały walczyć z buntownikami, po prostu z tym generałem, tak? To wszystko się działo gdzieś na tam na terenie Ameryki, blisko też granicy z Kanadą. A co z innymi kontynentami? Co z Europą? Co z Ameryką Południową? Co z Australią? Przecież tam mogło na przykład znacznie inaczej się to wszystko po prostu potoczyć, tak? Tam można było tego wirusa może odeprzeć w jakiś sposób poprzez bardzo ścisłą kwarantannę. Na pewno byłyby gdzieś obszary, gdzie małpy nie występowały, bo małpy mogłyby się rozrosnąć tylko tam, gdzie one gdzieś wcześniej już występowały, tak jak San Francisco, i później one się gdzieś tam osiedliły w okolicach San Francisco po prostu, tak? W oryginalnej planecie małp to ten społeczeństwo małp występowało w zasadzie na takim jednym obszarze po prostu i one nigdzie więcej jakby poza ten obszar nie wychodziły, tak? Bo dookoła była pustynia, która oddzielała ich od całego tam po prostu świata, tak? I jednocześnie upływ też czasu to nie było kilka pokoleń, ale chyba z trzy tysiące lat po prostu po upadku ludzkości, no więc całkiem, całkiem dużo. I wtedy faktycznie ta pierwotna natura ludzi, która po prostu to cofnięcie się po prostu kulturalne, po prostu i rozwojowe ludzi naprawdę miało jakiś po prostu sens, tak? Wiem, może na przykład było tak, że ta cywilizacja małp w jakiś sposób próbowała funkcjonować po śmierci Cezara, ale w końcu się po prostu rozpadła, część została na miejscu, część poszła gdzieś wędrować dalej i tak dalej, i tak dalej. Może tak to mogło wyglądać, dlatego też małpy się po prostu gdzieś tam rozprzestrzeniły, tak. I to jest, też jest pytanie, czy na przykład ta stacja, która odebrała ten sygnał na końcu filmu, czy ona też ma problem z małpami? To jest duże pytanie. Jeśli na przykład w filmie widać, że przetrwały co najmniej dwie cywilizacje ludzkie, tu tak, zachowały po prostu tą swoją kulturę, tak, społeczność, tu wiedzę, mowę i żyją mniej więcej tak, jak żyli do tej pory, tylko że no w kwarantannie, w surowych warunkach, to jest ogromna szansa, że w innych obszarach świata także po prostu te cywilizacje przetrwały i mogły sobie poradzić znacznie lepiej, mogły się na przykład bardziej odbudować niż jest to pokazane na przykład na obszarze Stanów Zjednoczonych, bo troszeczkę oglądając całą tą historię mamy takie wrażenie, że nic już innego nie istnieje na świecie, jak tylko te małpie plemiona w Ameryce, te upadłe cywilizacje w Ameryce i cała akcja, która się dzieje, to jest już taką ostateczną akcją całego świata, że cały inny świat jest pusty, a tylko tu się coś dzieje, tak? No to jest takie właśnie, to jest troszeczkę taka wada właśnie tego, że Amerykanie robią te filmy i no i wszystkie wydarzenia dzieją się w Ameryce, wszystkie najważniejsze rzeczy dzieją się też w Ameryce. I to jest taka wada po prostu tego, tak? Jak kosmici atakują, to kogo atakują? Na Amerykę najczęściej, tak? Jak Amerykanie bronią świata przed kosmitami, na przykład, który powiedzmy cały świat opanowali, no to zaczyna się to wszystko od Ameryki, tak? Jak jest zwycięstwo w Stanach, no to już zwycięstwo na całym świecie. To jest troszeczkę taka wada tego, że to Amerykanie robią film, więc oni gloryfikują siebie, swój kraj, swój naród, swoje poczynania. Cała reszta bardzo, bardzo fajna. Ten motyw z tą dziewczyną, która umie mówić, hmm, też nie jest taki zły. Jednocześnie powiem wam tak, Czy zalanie tego skarbca miało jakiś sens? Może tak. No co, dostałby dostęp do broni, czołgów, ale nie, nie ma paliwa tu, żeby te czołgi uruchomić, tak? Musiałby produkować to paliwo. Może udałoby mu się produkować w jakiś sposób łuski, proch, ale też musiałby się tego nauczyć, tak? Jeśli zginął ten ludzki nauczyciel, no to kto mu to po prostu przekaże? No nie za bardzo nikt. No chyba że faktycznie ta inteligencja małp jest na tyle, na tyle duża, że są w stanie sobie po prostu z tym problemem poradzić. Więc może zniszczenie tego skarbca było uzasadnione. Natomiast co też fajnego jest w tym świecie, to to, że on daje ogromne możliwości, bo skoro, zobaczcie, po kilku pokoleniach od wydarzeń, które mieliśmy w ostatniej części, są jakieś tam budowle, jakieś skarbce, jakieś krypty, pozostałości po ludzkiej cywilizacji, to daje ogromne, ale to ogromne możliwości. Wiele rzeczy mogło się w tym świecie tu wydarzyć, mogło być znacznie więcej takich miejsc, mogły być miejsca, na przykład jakieś wyspy typu taka jak Japonia, która tu przetrwała to wszystko tak. Wprowadzili ścisłą kwarantannę i przetrwali, bo nie było tam małp w jakiś sposób. Owszem, już nikt ze sobą się nie komunikuje, bo już nie ma tej komunikacji, już się nie podróżuje między kontynentami, bo nie ma czym, ale te cywilizacje mogły przetrwać i ten świat pod tym względem daje ogromne możliwości. I mam dużą nadzieję i bardzo bym chciał, żeby stworzono kolejną część, ale już taką bardziej pokazującą, co się dzieje na innym, na innych częściach świata, bo tu wszystko się dzieje w Stanach Zjednoczonych, więc szansa na to, że małpy się tak um, rozprzestrzeniły, że po prostu występują na wszystkich kontynentach, na wszystkich obszarach, po prostu jest ich mnóstwo, jest bardzo mała, tak? No owszem, istnieje jakaś ta szansa, ale powiedzmy, no małpy z Afryki mogłyby się tak rozwinąć, małpy gdzieś tam w tych okolicach zoo, różnego rodzaju instytutów mogłyby się tak rozwinąć. Czy też te małpy z San Francisco, które gdzieś tam się po prostu roz, roz, rozmnożyły po prostu i, i rozciągnęło się cała ta ich cała cywilizacja. Ale też szansa, że jest dużo takich obszarów pustych, gdzie nie ma w ogóle małp, jest bardzo duża. Jest szansa, że tam ktoś po prostu mógłby normalnie funkcjonować, w miarę normalnie, no bo wiadomo, jest jeszcze wirus, który jeszcze wpływa mocno na ludzi, bo jak było pokazane w ostatniej scenie, że ona przyniosła ten, nie wiem, dysk, kurwa, co to to było i po prostu no, odebrała to kobieta, która była w skafandrze. May była odporna, natomiast cała reszta już nie. Więc jakby ta cała historia nie jest do końca taka stracona, jest szansa, że to się odbuduje, jest szansa, że w jakiś sposób ludzie by odzyskali część, może, może nie cały świat, ale część tego świata, gdzie po prostu odbudowaliby w jakiś sposób cywilizację i próbowaliby walczyć może z tymi małpami, żeby troszeczkę ograniczyć ich populację, troszeczkę ich zdominować, po prostu troszeczkę wycofać się po prostu w jakiś sposób. No daje to takie możliwości, tak? Film dość długo się rozkręca. W zasadzie dopiero w drugiej połowie to wszystko się zaczęło tak bardziej klarować, ta podróż, ten król się pojawił, tak? Więcej informacji, bo do tej pory mieliśmy tylko takie, takie przedstawienie po prostu tej cywilizacji małp.
Troszeczkę to tak przypomina, troszeczkę to było mało oryginalne, bo troszkę mi to przypominało Awatara na przykład. Troszkę mi to przypominało na przykład jakieś inne filmy, gdzie na przykład żyją, o Apokalipto na przykład, tak, gdzie mamy po prostu plemię, które sobie gdzieś tam żyje w dżungli, czy tam gdzieś w lesie, oddzielone od całego świata, po prostu żyje sobie w symbiozie z naturą, ma swoje prawa, ma swój kodeks, mają swoje zasady, mają swoją hierarchię po prostu i żyją sobie szczęśliwie po prostu i nagle bum, przychodzi jakieś zło, jakiś agresor, niszczy wszystko, pali, rabuje, zabija, gwałci, bierze niewolników po prostu. No i mamy głównego bohatera, który próbuje to wszystko uratować. No w, słuchajcie, w Awatarze też tak było przecież, tak? Ludzie przybyli do takiego świata harmonii z naturą po prostu i zaczęli niszczyć, palić, zabijać po prostu. No i mamy głównego bohatera, który postanowił zawalczyć o ten świat, odzyskać to wszystko. W Apokalipto też, też tak jest, że oni sobie po prostu żyją, polują, tak? I na przykład nagle przyjeżdżają łowcy niewolników i ich po prostu zabierają do, in-, do ich świata po prostu. Więc w tym takim filmie chyba dziesięć tysięcy przed naszą erą jest podobna historia. No myślę, że taki film można by jeszcze znaleźć, gdzie taki schemat występuje, jakby to już nie jest zbyt oryginalne. No ale to tyle, no. Kto widział, ten widział, kto nie widział, myślę, że warto obejrzeć. No i mam nadzieję, że będzie kolejna część, ale myślę, że już się tego nie doczekamy. No.